Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, Orędzie Maryi, szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzieci moje, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie. Gdzież jednak są inne moje dzieci? Módlcie się i pośćcie. Świat jest oplątany tyloma grzechami, zaczynając od aborcji, pychy, wyniosłości, braku szacunku dla własnego ciała, świątyni Ducha Świętego, niepohamowanej żądzy, wojen, konfliktów i materializmu. Rządzący są opanowani przez zło. Kapłani nie mają już szacunku dla mego Syna Jezusa. Jesteście opanowani przez rzeczy tego świata i nie troszczycie się o swoją duszę. Ja dotykam ziemi, by was ostrzec. Gniew Boży będzie wielki, szczególnie dla Włoch i Rzymu, stolicy Piotrowej. Dzieci moje, ja jestem tutaj i wyciągam szeroko ramiona, oczekując skruchy i nawrócenia tych moich dzieci, którym wybaczono by wszystko, gdyby wróciły do Boga. Dzieci najukochańsze, teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.